Witam wszystkich serdecznie, zapraszam na biszkopt makowy. Zbliżają się święta, więc podejrzewam, że przepis na pewno się przyda. Jest puszysty, przepyszny, wilgotny. Do pół szklanki mąki tortowej dodaję jedną łyżeczkę proszku do pieczenia i jedną łyżkę z brzuszkiem mąki ziemniaczanej. Z reguły unikam proszku do pieczenia, ale przy maku, który po sparzeniu z wilgocią jest dość ciężki, trzeba mu troszkę pomóc, żeby łatwiej rósł. W osobnej misce utrę żółtka z cukrem. Tak jak widzicie, 3/4 szklanki, część cukru zostawię jeszcze do utrwalenia piany. Ucieram żółtka na przysłowiowy puch, dokładnie do rozpuszczenia cukru, na taki krem żółtkowy, jaśniutki, tak jak widzicie na filmie, po prostu taki kogel-mogel. Teraz pora na dodawanie maku. Dodam na początku w dwóch porcjach po łyżce, a potem dodam pozostały. Delikatnie staram się to razem zmiksować na puszystą masę. Wykorzystuję tutaj mak sparzony i oczywiście dobrze zmielony. Najlepiej to powtórzyć 3 razy takie mielenie na drobnych oczkach. Można też suchy mak zmielić w młynku i potem sparzyć, odczekać 2 godziny i masa jest już gotowa. To bardzo łatwy sposób i powiem szczerze, że kiedy się śpieszy, bardzo dobrze się udaje. Ten mak jest dosyć dobrze rozdrobniony. Tylko pamiętać trzeba, żeby do młynka nie sypać dużych porcji maku, żeby był równomiernie rozdrobniony. Do masy dodaję teraz składniki sypkie, czyli mąkę tortową, mąkę ziemniaczaną, proszek do pieczenia. Najlepiej dodać przez sito trochę aromatu migdałowego, który najlepiej sprawdza się do tego typu ciast z makiem. Jak najkrócej wszystko miksuję, tylko do połączenia. W międzyczasie pamiętamy, żeby nagrzewać już piekarnik do 160 stopni. Masa wychodzi taka dosyć gęsta, ale nadal spływa z łyżki, więc nie jest to tak bardzo gęste. Teraz jeszcze szybko zmiksuję białka ze szczyptą soli na sztywno. Dodaję resztę cukru, miksuję jeszcze chwilę na jednolitą masę, żeby cukier się rozpuścił. Będzie taka masa bardziej lśniąca i trwała.
Na początek dodam 1/4 ubitej masy białkowej do masy makowej. Rozluźnię po prostu tą masę makową, a potem dodam całą resztę. Delikatnie wymieszam tak jak przy biszkopcie. Ważne, żeby nadgorliwie nie mieszać. Masa powinna pozostać puszysta. Dzięki temu ten biszkopt jest właśnie taki pulchny i naprawdę zupełnie inaczej to wygląda niż takie ciasto zbite, które po prostu jest mniej smaczne. Wcześniej trzeba przygotować tortownicę, wyłożyć ją papierem takim do pieczenia. Boków nie smarujcie, wtedy te biszkopty są równe, nie robią się te brzuszki na środku. Wolę używać większej tortownicy po prostu dla bezpieczeństwa, w razie gdyby ciasto gwałtownie rosło, żeby nie wykipiało. Ten biszkopt będę piekła około godziny w takiej niższej temperaturze 160 stopni. Jeśli będziecie piec w wyższej, żeby było szybciej, można to zrobić. Granicą myślę jest tak 170 stopni, wtedy trzeba go piec około 40 minut. Ja, jak już wspomniałam, będę go piekła około godziny, będę sprawdzać patyczkiem. Patyczek może być wilgotny, ale nie może być na nim surowego ciasta. Po wyjęciu z piekarnika, kiedy już ciasto jest upieczone, można go sobie rzucić tak z 20-30 centymetrów. Niech sobie upadnie na deskę, tylko tak równiutko. Rzeczywiście tak dobrze to się utrwala ten biszkopt, już nic tam nie opada. Potem jak biszkopt trochę przestygnie, obkroję go nożem i wyłożę na taką kratkę, żeby go troszkę podsuszyć. Papier do pieczenia delikatnie ściągamy. Życzę wszystkim tylko wspaniałych, pysznych, pulchnych wypieków. Dzisiaj dziękuję pięknie za uwagę. Pozdrawiam wszystkich. Zapraszam serdecznie na kolejne filmy.